Panie senatorze, dlaczego zdecydował się pan zaangażować w akcję List do Ojca?
Proszę Państwa, krótko zwięźle na temat. Pokażmy, że w polskiej rodzinie jest także miejsce dla polskiego ojca, dobrego, czułego, delikatnego, takiego, jakiego dzieci chcą, żeby go miały. Pokażmy, jak ważną rolę odgrywa w naszej rodzinie, w tej rodzinie takiej, którą chcielibyśmy, żeby była. To rodzina pełna. Ale także pokażmy, że również jest pewna tęsknota dzieci do ojców, których tych ojców nie mają, z różnych powodów, często losowych, tragicznych, ale także niech to będzie również wołanie dziecka o zdrową polską rodzinę. I tutaj nie mogło być inaczej. Komisja Rodziny i Polityki Społecznej, Senat musiał się w to włączyć, ponieważ jest to droga do dobrego. Jest to podkreślanie czegoś, co jest naturalne, oczywiste, autentyczne. Polska rodzina powinna być pełna, polska rodzina powinna mieć ojca, powinna mieć matkę, powinny być dzieci i dlatego my się w to musimy po prostu włączyć. Dlatego zachęcam wszystkich, zachęcam dzieci, zachęcam rodziców, aby pomogli, pozwolili swoim dzieciom, aby takie listy mogły być napisane, mogły być przez nas odczytane, być może także wydrukowane w różnych publikacjach, żebyśmy mogli również ojcu powiedzieć słowo dziękuję, ale także żeby dzieci mogły powiedzieć ojcu słowo proszę. Dziękuję uprzejmie.
Pięknie dziękuję. Pięknie dziękuję.
Dziękuję uprzejmie.